Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego stwierdziłem, że będę otwierał każdą skrzynkę z dropu za level, żeby przypadkiem nie sprzedać kosy, która była dropnięta ze skrzynki dla mnie. I finalnie, przez całe C S G O nie udało się to. Ale już w pierwszej skrzynce C S dwa stało się to. I ten screenshot to moja jedyna pamiątka po tym, gdyż oczywiście program ujęcia od Windows musiał wtedy nie zadziałać. Co prawda trafiłem rękawiczki, a nie nóż, ale na moim koncie wreszcie został trafiony złoty item. Postanowiłem dalej otwierać co tydzień skrzynki z dropu, żeby sprawdzić, po jakim czasie uda trafić się znów jakże pożądany złoty przedmiot. Albo chociaż czerwoną broń, bo ten wynik na moim koncie również wynosi jeden i było to randomowe otwarcie w dwa tysiące dziewiętnastym roku A K Asiimov Field Tested, więc trochę czasu już minęło.
Dobre witki miał też.
Pan Dropik. To miał dobrowitki.
No to jeszcze, jeszcze to obejrzę i...
Spierdalamento.
Ta, już ile on pół godziny temu wyjechał?
Niebieski świrek. Aha, patrz, teraz ci piszę tego w podglądzie, czy, potem, czy jaka jest faktura. Tego nie było.
Nie, nie było tego, no.
Z jednej strony spoko. Kurwa. Zajebiste skiny. <clears throat> Skrzynka też po chuju. Mm, tu są rękawiczki. Mhm.
Norma. Ten Negev to też kurwa ciągnę. A jaki?
Teraz w StatTraku. Po testach.
Złoty pięćdziesiąt. Nie, nawet nie pewnie.
trzydzieści dziewięć groszy, nie przesady. Złoty pięćdziesiąt to było rozbicie banku w tej sytuacji.
To musiał być Factory New.
La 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 la, now this is goodbye.